Cześć, ja jestem Dawid, to jest Rafał. Będziemy sobie dzisiaj z Rafałem robić coś super, bo myślimy o Geralcie z Rivii. Utrzymamy sobie te części pełniejsze. Będziemy sobie, będą, będą sobie lekko opadać na dwie strony, zgodnie z tym przedziałkiem, który tutaj jest. E, także tak bardzo luźno będą sobie spadać na, na całość, mniej więcej dotąd. A jeśli chodzi o boki, nie będą odsłonięte, ale będą e, lekko, lekko dłuższe na, dol, na dolnej części, ale, ale takie, no takie, takie będą wyważone. I krawędzie górne będą lekko pełniejsze, żeby mogły sobie, żeby, żeby też nie odstawały w tej części, ponieważ włosy siwe lubią sobie czasem odstawać. Działamy. Dziękuję Rafałowi teraz bardzo. Rafał, super siedziałeś na tym fotelu. To była fryzura na Geralta z Rivii, a ty subskrybuj, daj lajka, daj komentarz, bo Rafał będzie czytał wieczorami. <laughs> Do zobaczenia.